Egzamin maturalny z matematyki, poziom rozszerzony, arkusz z 6 czerwca 2025 roku, tak zwany termin dodatkowy. Zadanie dziewiąte, zadanie z ciągów. Ciąg AN określony dla każdej liczby naturalnej n większej równej 0 jest arytmetyczny i rosnący. To znaczy, że r ma być większe od zera. W tym ciągu A6 jest równe 15 oraz A15 równa się A3 razy A8 odjąć 6. Ciąg Bn jest określony dla każdej liczby naturalnej większej równej 1, jest geometryczny, B1 jest równy A11 oraz B2 jest równy A6. Oblicz sumę wszystkich wyrazów ciągu Bn. No, ten ciąg tutaj składa się, to zadanie składa się z etapów takich, że najpierw tutaj trzeba coś zrobić z ciągiem arytmetycznym. Mam informacje dwie dotyczące wyrazów ciągu arytmetycznego, więc z tego powinno mi się udać wyznaczyć ciąg arytmetyczny, czyli policzyć pierwszy wyraz i różnicę. Potem utworzyć ciąg geometryczny, bo mając wyrazy A1 i A6, tak naprawdę A6 już jest podane tutaj, więc B2 już wiem, jaki jest w ciągu geometrycznym. I B1 wyznaczyć jako 11 wyraz ciągu arytmetycznego, pierwszy geometrycznego jest 11 arytmetycznego. No i mając te informacje będę miał również Q, czyli będę mógł wyliczyć sumę ciągu geometrycznego. Wszystkie wyrazy, czyli sumę nieskończonego ciągu geometrycznego, tak zwany szereg geometryczny. Zaczynam od tutaj rozpisania wzoru ogólnego ciągu arytmetycznego, czyli AN równa się A1 plus n minus 1 razy r. Zatem A6 równe 15 to jest A1 plus 6 minus 1, czyli 5r, to jest A6 i on jest równy 15. I całe to równanie, czyli A15 to jest A1 plus 15 minus 1, 14r, równa się A3, czyli A1 plus 2r, to jest A3 i w nawiasie mam A8, czyli A1 plus 7r odjąć 6. No i mam dwie niewiadome A1r, czyli taki układ równań trzeba będzie rozwiązać przy założeniu, które tu mam na prawej w górnym rogu napisane, że r jest większe od zera, bo ciąg jest rosnący. Z pierwszego równania wyznaczę A1, czyli A1 równa się 15 odjąć 5r i to A1 podstawiam do drugiego równania, czyli 15 odjąć 5r dodać 14r równa się 15 odjąć 5r plus 2r i w drugim nawiasie 15 minus 5r plus 7r odjąć 6. Pierwsze równanie podkreślę, na razie zostawiam. Wrócę do tego równania, jak wyznaczę r. A drugie równanie trzeba będzie uporządkować, czyli 15 plus 14 odjąć 5, czyli 9r równa się 15 odjąć 3r razy 15 minus 6, czyli 9 plus 2r. 15 plus 9r równa się 15 razy 9, czyli 135, dodać 30r, odjąć 27r, odjąć 6r kwadrat. Równanie kwadratowe, więc przenoszę wszystko na jedną stronę. 6r kwadrat. Tu mam po prawej stronie 3r, jak przeniosę, będę miał minus 3r i 9r, czyli plus 6r. I 15 odjąć 135 to jest minus 120, równa się 0, to dzielę przez 6, czyli r kwadrat plus r minus 20 równa się 0. Równanie kwadratowe delta b kwadrat odjąć 4 razy a i razy c to jest 81, pierwiastek z delty jest 9, zatem r1 to jest minus b minus pierwiastek z delty przez 2a. No i tu widzę bez liczenia, że to jest mniejsze od zera, czyli nie spełnia warunków zadania. I drugie r to jest minus 1 plus 9 przez 2, to jest 8 przez 2, czyli 4. I to jest dobra odpowiedź. R jest równe 4. Wracam teraz tutaj w to miejsce, żeby wyliczyć A1. A1 równa się 15 odjąć 5 razy 4, czyli minus 5. To ogólny wzór tego ciągu jest AN, A1, czyli minus 5 plus n minus 1 razy 4, minus 5 plus 4n minus 4, czyli 4n odjąć 9. W ciągu geometrycznym B1 jest równe A11, czyli 4 razy 11 minus 9.
44 odjąć 9, czyli 35. A drugi wyraz tego ciągu to jest A6. No ale A6 nie muszę liczyć, bo A6 mam podane. To jest 15. Natomiast gdybym tu chciał wyliczyć, no to mam 4 razy 6, czyli 24 odjąć 9, faktycznie jest 15. To tak dla sprawdzenia. Q w tym ciągu to jest B2 przez B1, czyli 35 przez 15. To mogę przez odwrotnie. 15 przez 35, to mogę przez 5 skrócić, czyli 3 siódme. I co ważne, no jakbym zrobił odwrotnie, to już bym tego zadania nie mógł dalej policzyć. Jest spełniony warunek zbieżności, czyli bezwzględna wartość Q jest mniejsza od 1. Oblicz sumę wszystkich wyrazów, czyli suma jest A1, o, w tym przypadku B, B1 przez 1 odjąć Q, bo tak mam oznaczony ciąg literą B. B1 to jest 35 przez 1 odjąć 3 siódme, czyli 35 przez 4 siódme, 35 razy 7 czwartych, 210 i 35, 245 czwartych, czyli 61 i 1 czwarta.